Savoir-vivre wobec osób z niepełnosprawnościami. Osoby z niepełnosprawnościami mają takie same potrzeby jak osoby pełnosprawne. Ważne jest poczucie akceptacji, niezależnie od sposobu mówienia, poruszania się czy posiadanych dysfunkcji. Szacunek możemy wyrazić poprzez wyeliminowanie bezosobowych zwrotów. Osoby z niepełnosprawnościami tak, niepełnosprawny nie. Czy można tak powiedzieć? Czy do osoby z niepełnosprawnością wzroku można powiedzieć do zobaczenia? Czy do osoby z niepełnosprawnością ruchu możemy powiedzieć, czy pójdziemy razem? Tak, można tak powiedzieć, ponieważ taka jest powszechna komunikacja. W zależności od niepełnosprawności można powiedzieć do zobaczenia, do widzenia, czy pójdziemy razem, słyszałem, że, czy się rozumiemy. Zachowania niedopuszczalne. Litość, ocenianie, głaskanie, nadmierna sympatia, wrogość, umniejszanie. Savoir-vivre wobec osób z niepełnosprawnością słuchu. Nie podchodzić nagle i z zaskoczenia. Ważne jest nawiązanie kontaktu wzrokowego. Najlepiej po prostu mówić. Wiele osób niesłyszących czyta z ruchu warg. Savoir-vivre wobec osób z niepełnosprawnością wzroku. Nie dotykamy ręki oraz laski. Przesuwamy się, aby zrobić przejście. W kontaktach zawsze uprzedzamy swoją obecność. Przedstawiamy się delikatnie, dotykając ramienia. Savoir-vivre wobec osób z niepełnosprawnością ruchu. Nie wolno dotykać wózka. Podczas rozmowy nie stawać za blisko. Nigdy nie należy pchać wózka bez zgody osoby siedzącej na nim. Zachować bezpieczeństwo. Jak pomóc? Najpierw zapytaj. Należy zapytać, czy osoba z niepełnosprawnością w ogóle potrzebuje Twojej pomocy oraz dopytaj, w jaki sposób możesz udzielić pomocy. Codzienny tor przeszkód osoby z niepełnosprawnościami sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności.